Witam Was, moi drodzy przyjaciele. Ten niedzielny poranek. Jak myślicie, co może podczas biegania pójść nie tak? Nie, to nie jest niewłączone Endomondo. To nie jest przypadkowy Wodecki w głośnikach. Ten błąd wygląda tak. Możecie mnie pytać, co się stało? Gdzie, gdzie zaszedł błąd? Otóż no nie przemyślałam swojej sytuacji, pomimo tego, że jestem sportową w miarę osobą. No, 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 no nie wyszło.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Jako że każdy profesjonalny biegacz idzie pod górkę, czy każdy podbieg pokonuje idąc, postanowiłam, że się wypowiem. Więc jeżeli nie chcecie słuchać rad od osoby, która ewidentnie ma podczas dzisiejszego biegania jakiś ze sobą problem, to wyłączcie. Serio. Wyłączcie. Meritum ma moje sprawy, a propos de facto. Gdzie wam się lepiej łapie kilometry? W mieście, czy na wichurach, czy w laskach? W sumie w lasku też jest fajnie. Od górki do górki, od drzewa do drzewa. Gdzie wam się lepiej sunie z sandała po trasie? Gdzie się fajnie biega, gdzie jest lepszy flow, lepszy gaz i w ogóle...
Szmas.
Z rymami dzisiaj ciężko. Otóż ja uważam, że to się pokonuje lepiej w mieście. W mieście, bo od świateł do świateł, od skrzyżowania do skrzyżowania, zielone, czerwone, pomarańczowe, zielone, potem znowu niebieskie. Życie na krawędzi. Czerwone, zielone, pomarańczowe, czerwone, zielone, znowu zielone, potem znowu niebieskie, pomarańczowe. Leciutko zabłądziłam, aczkolwiek ścieżunie tutaj fajne. Fajne ścieżunie. Te bariery, te po prostu jedziesz sandała i nie patrzysz. Takie życie na krawędzi. Na krawędzi. Jeszcze w laskach się dobrze biega. W laskach tak samo się dobrze biega, ponieważ, ponieważ są drzewa.
Kłe, kłe natura.
Możesz się łatwo zgubić, ale nawet tego nie czujesz.
What do you see?
Drzewa. Najgorzej uważam mają ludzie na wichurach.
Kłe, kłe natura.
Z własnego doświadczenia wiem, że zanim wybiegniesz a kilometry na Endomondo, gdzie taką trasą? Nie pochwalisz się taką trasą. Co zrobisz?
Nic nie zrobisz.
Już jest koniec, koniec. Po prostu się kończy. Tablica, koniec, wsi, koniec. Nic nie ma więcej. Już to się wracasz. Ja podziwiam ludzi, którzy biegają po wichurach, bo ja bym nie mogła, naprawdę. Kończąc tą radosną twórczość, jednak patrzcie, nie było takiej, takiej głupie wzięcie tej bluzy, którą tak przeżywała, bo się przydała na ten szturmowaty wiaterek. Także pozdrawiam was dzisiaj z Poliglonowej. Poliglonowej, Glonowej. I powiedzcie mi, gdzie biegacie? Gdzie wam się lepiej łapie te kilometrosy? A jak to mówią, komu w drogę temu sandał? Spiderman!